Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Duże oczekiwania, myślę, ma wobec ciebie trener Thurnbichler i też od początku chwali twój zapał do pracy. Mówi, że jesteś oddany temu wszystkiemu i idziesz full gas, jak to się mówi.
Ja wobec siebie też mam duże oczekiwania, także no, miło mi to słyszeć, że tak mówi o mnie. Staram się na pewno bardzo, bo też <clears throat> wiem, jakie mam możliwości, wiem, na co mnie stać i wiem, że nie udało mi się tego pokazać w ostatnich latach. No i będę robił w mojej mocy, żeby to pokazać.
Szybko cię kupił trener Thurnbichler?
Kupił w sensie...
Czy zdobył twoje zaufanie, wiesz, po tych pierwszych spotkaniach, czy powiedziałeś, nie, nie, jeszcze muszę mu dać czas?
Nie, to myślę, że dosyć szybko, bo od razu było widać no, bardzo profesjonalne podejście. No i też takie ciekawe pomysły widać, że po prostu ma bardzo dużą wiedzę na temat skoków i też wie, jak tą wiedzę nam przekazać.
Rozwiązywałeś kiedyś zadania matematyczne w czasie lotu, czy to pierwszy raz?
Pierwszy raz.
Jak?
Udało mi się dzisiaj dobrze obliczyć zadanie matematyczne, ale no, nie było to takie proste.
Mieliście też małą szansę na sukces. Powiedz, co śpiewałeś, bo wszyscy tu zdradzają.
Ja śpiewałem Golec Orkiestra Lornetka. <laughs>
<laughs> A były jakieś noty za wykonanie, <laughs> czy raczej liczyło się to, jak skaczyliście w tym czasie?
Nie, raczej liczyło się, jak skoczyliśmy, więc no tak, ja raczej rzadko śpiewam, więc po prostu wybrałem taką piosenkę, którą gdzieś tam mi czasami wpada w ucho.
No po prostu najczęściej jej słuchasz, znamy ciebie, Jakubie.
Tak,
Ostatnio to była cały czas gonitwa za formą, za wyjazd na igrzyska, za różne takie krótkoterminowe akcje. Teraz sytuacja jest jasna. Trener jest na 4 lata, mamy nowy cykl olimpijski, to jest długi projekt.
Tak, no na pewno to jest długi projekt i <clears throat> ja jestem z tego zadowolony, że jestem tu, gdzie jestem, że mam wokół siebie takich ludzi, z którymi mogę współpracować i wydaje mi się, że nie wydaje mi się, jestem pewien, że to wszystko dobrze się potoczy.
A kiedy kształtowały się te składy kadr, były obawy, że ta kadra może być na tyle wąska, że się pan w niej nie znajdzie, czy raczej miał pan pewność, że powinno być dobrze?
<laughs> Raczej, przepraszam, tylko Paweł Wąsek mnie z tyłu nagrywa i trochę się śmieje. Więc nie wiem, no nie zastanawiałem się nad tym, natomiast no, liczyłem na to, że mogę się znaleźć w tej kadrze A, także no, cieszę się, że jestem tu, gdzie jestem.
Kadra wąska, więc Paweł był tylko pewien tego, że kadra będzie wąska, nie? To taki suchar. Natomiast czy ty się, Kuba, dobrze czujesz na tym etapie przygotowań? Czy nic nie doskwiera, czy tutaj jest czysta karta?
Jest czysta karta, czuję się fantastycznie, nic mi nie doskwiera, nic mnie nie boli, także nic tylko się cieszyć.
Jest to trochę inne podejście Thomasa Thurnbichlera, nie ma co ukrywać, bo wszyscy o tym mówicie, że jest zmiana w porównaniu z tym, co było w ostatnich latach, chociażby z tych takich, z powodu tych zadań. I jak ty to odbierasz? To jest taki, nie wiem, fajny powrót do cieszenia się skokami, czy jak starszych kolegów z kadry ty jeszcze nie złapałeś takiego znowu to samo?
Złapałem takie coś i to miałem też to w zeszłym sezonie już, więc no uważam, że to jest super podejście, bo gdzieś tam ja też sam zatraciłem trochę tą radość ze skoków i wszystko było takie po prostu, żeby jak najlepiej skoczyć i to się w zeszłym sezonie nie do końca udawało, wkradała się frustracja i było takie duże błędne koło się pojawiało. No także myślę, że teraz jest super, że coś takiego mamy okazję potrenować i to jakby też dla nas na nowo otwiera oczy, że takie proste rzeczy, które robimy, no, potrafią nas tak cieszyć, nie?
Czyli nie bez powodu nie protestowałeś pod koniec sezonu, bo potrzebowałeś zmiany?
A
Znaczy... <laughs>
Bo ktoś musi o to spytać.
Nie, znaczy ja nie protestowałem, tyle powiem, no.